Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gośćmi Dnia Radia RSC. A dziś w studiu dwie niezwykłe kobiety i myślę, że mogę tak powiedzieć bardzo czułe i zarażające tą czułością kolejne kobiety, a mianowicie Paulina Tataj, psycholożka, trenerka warsztatów psychospołecznych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Katarzyna Krokocka, światłotwórczyni. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Drogie panie, tak powiedziałam, że niezwykłe i czułe, bo wy tą czułością już po raz kolejny chcecie zarazić kolejne kobiety. Może niekoniecznie tylko skierniewiczanki, choć to w Skierniewicach odbędą się kolejne warsztaty, tym razem czułe otwarcie, a wszystko w ramach czułej strefy. I na początku chciałabym wyjaśnić, czym jest ta czuła strefa i dlaczego dla was tak ważna jest ta czułość.
Wpadłyśmy na pomysł czułej strefy po to, żeby kobiety miały takie miejsce, w którym mogą zaopiekować się sobą, aby kobiety zaprosić do takiego czasu, w którym można się po prostu zatrzymać i zrobić coś twórczego i rozwojowego. Czułość w nazwie czułej strefy oznacza tyle, że pamiętamy o tym, żeby tą czułość okazywać wielu osobom, innym osobom, ale zapominamy o tej czułości dla samego siebie i z taką ideą stworzyłyśmy naszą przestrzeń.
Czułość to też nasze pasje, nasze zainteresowania. Czułość to też coś, co możemy sobie okazać w każdy inny sposób, w sposób, w jaki sobie tylko to wymyślimy. To nie musi być coś oczywistego. Czułość to jest nasza kreatywność, czułość to jest nasze otwarcie, czułość to jest spełnianie naszych marzeń. Czułość to jest po prostu kubek kawy, koc i przytulenie samej siebie.
Jak tak słucham Kasi, przychodzi mi na myśl, może mnie tu Paulina jako psycholożka sprostuje, ale to też takie bycie przy sobie. I mam wrażenie, że my strasznie tej czułości, tego bycia przy sobie, skupienia się na swoich emocjach, planach i marzeniach bardzo potrzebujemy, bo z zewnątrz jesteśmy atakowani tyloma rzeczami i w medialnym świecie, i w świecie zawodowym, i problemów naszych bliskich, które lubimy przyjmować na siebie, a zapominamy rzeczywiście, że no chwila, moment, to ja tu jestem najważniejsza i to ode mnie bardzo wiele zależy. Wy stworzyłyście już tą czułą strefę, tą czułą przestrzeń dla kobiet, zaczynając od domknięcia. I bardzo często zaczynając nowy rok, my myślimy nowy rok, nowa ja, coś będzie wspaniałego, zapominając, że czasem pewne drzwi trzeba zamknąć, żeby otworzyć kolejne. Udało się to czułe domknięcie?
Mamy nadzieję, że tak. Takie mamy wspomnienia z grudniowego warsztatu. Wtedy zaprosiłyśmy uczestniczki do kreatywnego pisania, do opisania tego, co się wydarzyło w roku jeszcze 2023. Do tego, żeby też być przy sobie w pożegnaniu niektórych sytuacji, myśli, momentów, uczuć i doświadczeń. No i wtedy też zaprosiłyśmy uczestniczki do stworzenia świec i to połączenie sprawiło, że usłyszałyśmy później, że było to niezwykłe wydarzenie wieńczące poprzedni rok.
Dokładnie tak. Przyznam szczerze, że z Pauliną gdzieś tam zastanawiałyśmy się nad tym połączeniem, bo trzeba przyznać, że to jest połączenie nieoczywiste i połączenie dość trudne.
Połączenie, które niesie też wyzwanie, bo z jednej strony pisząc mogliśmy coś zamknąć, ale z drugiej strony świece sprawiły, że najpierw musiałyśmy się otworzyć, wydobyć z siebie nawet odrobinkę tej właśnie kreatywności, żeby móc potem zamknąć w świecy. W świecy, którą zabrałyśmy ze sobą do domu, którą mogłyśmy odpalić w najlepszych, najbezpieczniejszych, najcieplejszych warunkach, jakie możemy same sobie stworzyć.
Pisanie i świece to wydaje mi się być może trudne, ale bardzo piękne połączenie i my tego piękna jako kobiety też poszukujemy. Kasia wspomniała, że czułość to kreatywność i pasję. Tworzenie świec jest jednym z bardzo ważnych elementów tych warsztatów. Oczywiście ta strona psychologiczna, absolutnie nie chcemy jej ujmować. Myślę, że nawet świece dopełniają tą wartość psychologiczną.
Dokładnie tak.
Ale to rzeczywiście wymaga przełamania pewnych swoich barier, bo piękne są twoje świece, zachwycający jest ich efekt, ale wbrew pozorom to jest bardzo trudne wykonanie takiego przedmiotu, który wlewamy nie tylko wosk, ale też swoje emocje, swoje marzenia, swoje nadzieje.
Może słowo trudne to może też nie jest właściwym słowem.
Mhm.
Świece są wymagające. Świece potrzebują uwagi, świece potrzebują czułości. Bez tego nie stworzymy świecy. Świeca ma to do siebie, że jeżeli się śpieszymy, jeżeli nie skupimy się na tworzeniu, to niestety nie odda tego piękna. Jak wiemy, sercem świecy jest knot. I w momencie, kiedy już stworzymy świecę i go odpalimy, to on musi dla nas zatańczyć. Żeby mógł dla nas zatańczyć i oddać właśnie to piękno tych świec, bo to są nietypowe świece, świece lampionowe, czyli dopiero w momencie, kiedy je odpalimy, tak naprawdę wydobywamy z nich to, co skrywa się w środku, czyli między innymi to, co my same wydobywamy z siebie i zatapiamy w tych świecach. To jest nasza wyobraźnia, to jest nasze poczucie estetyki, to jest nasze ciepło. Właśnie cały ten proces akurat, no ja jestem po to, żeby przeprowadzić przez tę część techniczną i przyznam szczerze, dziewczyny bardzo mnie zaskoczyły, bo nie spodziewałam się takiej ciekawości, jeśli chodzi o sam proces. Myślę, że tutaj Paulina też potwierdzi, bo też cały czas aktywnie brała w tym udział, pomagając między innymi uczestniczkom warsztatów, że wielokrotnie usłyszałyśmy słowa, ale ja nie potrafię, ja nie umiem, ja nie jestem aż tak zdolna, nie dam rady. Powstały piękne, kreatywne, cudowne świece. Najpiękniejsze, jakie mogły powstać, bo to były świece każdej z nas.
I to jest niesamowite, bo przygotowując się do rozmowy z wami, poczytałam komentarze po pierwszym warsztacie i bardzo mi utkwił w głowie komentarz, gdzie przeczytałam: anyż wypłynął.
<laughs>
I myślę sobie, no dobrze, użyła anyżu do robienia świecy, pewnie w procesie tworzenia jej on po jakimś czasie dopiero się pokaże, Ale tak sobie myślę, ten anyż to zupełnie co innego. To nie chodzi o przyprawę, to nie chodzi o gwiazdkę, to nie chodzi o wygląd. Mówię, ten anyż coś symbolizował. I mam takie poczucie, że tworzycie bardzo bezpieczną przystań dla kobiet. Skupiacie się wokół kobiety, wokół naszej kobiecości, wokół tego, co dla nas jest trudne, może bardzo często skryte. I czasami jak ten anyż w świecy, to musi wypłynąć. I tu jest ta bezpieczna przestrzeń do tego, bo Paulina cały czas czuwa nad uczestniczkami warsztatów. Pozwala im przelać na papier to, co dla nich jest ważne i to, co im jest potrzebne. I pierwsze warsztaty to było pisanie listów. Teraz będzie to mapa marzeń. Na czym to polega?
Mapa marzeń to takie doświadczenie, w którym znów na kartkę papieru przelewamy nasze marzenia, potrzeby, cele, to co chcemy zrealizować w jakimś określonym czasie. Dla niektórych tworzenie mapy marzeń jest to stworzenie jej na potrzeby na przykład właśnie całego roku. Do tego będę chciała zaprosić uczestniczki warsztatu Czułe Otwarcie. Czasami chodzi o jakiś inny okres czasu, etap w naszym życiu, który jest jakoś dla nas ważny. Jest to zwizualizowanie poprzez wycinanie różnych materiałów, rysowanie i zapisywanie na kartce. Taka wizualna reprezentacja tego, jakie mamy marzenia. I słowo marzenie najczęściej kojarzy nam się z jakimś takim, wiecie, dużym marzeniem, które jest być może bardzo nieosiągalne. Ja podczas warsztatów też kieruję uczestniczki do tego, żeby zastanowić się nawet nad takimi najmniejszymi marzeniami. Dla kogoś marzeniem może być to, żeby mieć jeden wieczór w tygodniu właśnie z kocem i herbatą i być może to trzeba umieścić na tej kartce, żeby zacząć od takiego małego celu, bo być może wyjazd do spa jest czymś na razie dla nas nieosiągalnym. I takie właśnie stopniowanie sobie tego, zastanowienie się nad marzeniami, żeby te cele były też takie realne, takie do osiągnięcia. Bo jak osiągniemy te małe, to będziemy wierzyć, że i te duże są możliwe do realizacji. Także myślę sobie, że początek roku, w którym gdzieś jeszcze jesteśmy w tej pierwszej części, to właśnie służy do tego, żeby zastanowić się, to jaki chciałabym mieć ten rok, co chciałabym w nim zrobić, jakie chciałabym mieć w nim momenty, być może z kim, gdzie i stworzenie na kartce papieru takiej mapy marzeń, a potem w ciągu roku spoglądanie na nią, pomaga nam zauważyć, jak wiele jesteśmy w stanie zrobić, do czego dążymy i właściwie zatrzymywać się z każdym spojrzeniem na mapę.
Dlaczego to jest tak ważne? Nie tylko dla kobiet, ale głównie dla was, bo macie wiedzę, macie umiejętności i możliwości i mogłybyście to zachować dla siebie. Kasia tworzy cudowne świece, które ozdabiają, myślę, już wiele domów w Skierniewicach, a jeśli nie, to trzeba to nadrobić. Paulina na co dzień pomaga osobom, które przychodzą z wieloma problemami, z różnymi problemami i im pomaga je gdzieś rozładować i rozwiązać. Dlaczego chcecie wyjść do kobiet?
Ja myślę, że prawdziwa wartość tego, co w nas, co w Kasi jako światłotwórczyni i we mnie jako osoby pracującej, no właśnie, z drugim człowiekiem, to ta wartość jest przynajmniej dla mnie, najbardziej widoczna właśnie z drugim człowiekiem. I myślę sobie, że to wszystko, co wiem, albo to wszystko, co jakoś czuję, myślę, to gdybym zachowała to w sobie, to myślę sobie, że mój zawód nie miałby sensu. Myślę sobie, że gdzieś to wszystko byłoby bardzo, no dla kogo wtedy, tak? Ja bardzo lubię się dzielić tym, co umiem, tym, co wiem i tym, co potrafię, ale przede wszystkim chcę dawać innym osobom możliwość do tego, żeby mogły zrobić coś dla siebie, bo wiem, jak często zapominamy sami o sobie. Więc ja chyba jestem z takim przesłaniem właśnie zaopiekowania się z tej strony psychologicznej, z tej strony umysłu, no ale właśnie w kontakcie z drugą osobą. Nie są to też warsztaty indywidualne, bo ja myślę, że energia tworzy się też dopiero wtedy, kiedy spotka się kilka wspaniałych kobiet, kiedy każda z nich podzieli się kawałkiem swojej wiedzy, bo ja też bardzo wiele czerpię od uczestniczek naszych warsztatów, od Kasi i to jest taka wzajemna wymiana doświadczeń.
Pewnie to jest droga, która też nas do tego poprowadziła. W moim przypadku tworzenie świec było elementem takim wyciszającym, dającym możliwość zapomnienia właśnie o problemach dnia codziennego. I w momencie, kiedy poczułam w sobie siłę, że okej, już mogę to przekazać, potrafię, chociażby ze względów też technicznych, bo wiele rzeczy możemy robić sobie w zakamarkach naszego domu na nasze własne potrzeby. Natomiast nie zawsze te rzeczy, w tym przypadku świece, będą wówczas bezpieczne. I wtedy właśnie gdzieś tam w głowie się narodził pomysł, że trzeba pokazać przede wszystkim, jak stworzyć bezpieczną świecę, a przy której też możemy odpocząć, przy której możemy zapomnieć o całym świecie, skupić się na tych roślinkach czy jakichś elementach, które zatapiamy w świecy. I jeśli chodzi o mapę marzeń, to Paulina będzie tworzyć ją z uczestniczkami na kartce papieru, natomiast mapę marzeń też można stworzyć w świecy z suszonych roślin, gdzie płomień, który potem zapłonie, tak naprawdę nada tym marzeniom życie, ruch.
Zadałam to pytanie też może po to, by słuchacze usłyszeli, kim wy jesteście. I nie pomyliłam się. Niezwykłe i bardzo czułe. I mam nadzieję, że te warsztaty na pewno zaowocują. A czym to będziemy widzieć po warsztatach, które 10 lutego w Skierniewicach, nie gdzie indziej, tylko właśnie w Skierniewicach. I Paulina tu wspomniała, że to nie jest indywidualny warsztat, ale jednak liczba osób jest ograniczona. Więc po tej bardzo czułej rozmowie, która no mnie, powiem szczerze, uradowała i wzmocniła wewnętrznie, więc bardzo wam dziękuję. Ale musimy też powiedzieć trochę szczegółów dotyczących samego warsztatu. 10 lutego to jest data od godziny 13.
Od godziny 13 do godziny 19 Są to dość długie warsztaty, ale świece też potrzebują tak zwanego odpoczynku.
Trochę dla odpoczynku, a trochę dla pracy nad sobą właśnie taki warsztat. Jak się na niego zapisać? Bo liczba miejsc jest ograniczona. Warsztaty też są płatne, więc powiedzmy o szczegółach, gdzie szukać informacji, jak się na nie zapisać.
Zapraszamy na wydarzenie na Facebooku. Po wpisaniu Czułe Otwarcie myślę, że pojawi się nasze wydarzenie. Tam znajduje się link do rejestracji i skontaktujemy się z Wami.
Do kiedy możemy się zgłaszać?
Do 8 lutego.
Czasu niewiele, ale myślę, że po tej rozmowie lista miejsc będzie zapełniona. Dałyście się poznać jako rzeczywiście kobiety niezwykłe, czułe i mające w sobie mnóstwo pasji, więc dzielcie się tym i niech nie zabraknie chętnych kobiet, które będą wam w tym być może pomagały, a być może uświadamiały, że to, co robicie, jest dobre, piękne i czułe.
Zapraszamy serdecznie.